Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei, opuścił jednak Nazaret i przyszedł i osiadł w Kafarnaum nad jeziorem na pograniczu ziem Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza: ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, na drodze ku morzu Zajordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Przechodząc obok Jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego, Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, nie jestem w stanie wytłumaczyć wszystkiego, ponieważ te czytania dwa pierwsze tłumaczyłem na kole biblijnym w środę, zajęło mi to godzinę. W związku z powyższym jesteśmy ograniczeni czasem. Dotknę tylko jednego wątku związanego z Ewangelią, a mianowicie chodzi mi o owe sieci, o połów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bohaterowie tej dzisiejszej Ewangelii funkcjonują w normalnym układzie takim, powiedziałbym, organicznym, powiedziałbym, tak? Czyli pracują, rzucają te sieci, zarabiają, mają takie małe przedsiębiorstwo, zarówno Piotr i Andrzej, Jakub i Jan, synowie Zebedeusza. Oni funkcjonują w takim układzie, powiedziałbym, jak każdy z nas funkcjonuje, jeśli żyje w jakimś życiu zawodowym. Ale jest pewne niebezpieczeństwo, o którym mówił świętej pamięci Benedykt XVI, kiedy rozważał kwestię dotyczącą dwóch bogactw. Mówił o dwóch postawach, o których również, jeśli ktoś z was przerabiał ćwiczenia ignacjańskie w drugim tygodniu, to wie, przerabiał medytację o tak zwanych dwóch parach ludzi. To jest coś takiego, kiedy jest ta... One to mają określenia greckie, ale ja tutaj nie chcę epatować tymi sprawami. Jedna postawa jest postawą, Benedykt mówił, że jest życie w oceanie ducha i w akwarium ciała.
I to, co robi Pan Jezus dzisiaj z tymi bohaterami tej dzisiejszej Ewangelii, On ich wyciąga z akwarium ciała. On wyciąga z tej, pokazuje im szerszą perspektywę. Mówi, pójdźcie za mną, uczynię was rybakami ludzi, ale żeby można było być rybakiem ludzi, innymi słowy, to co mieliśmy tydzień temu, żeby być autentycznym świadkiem Pana Jezusa, trzeba się z Nim spotkać, to jest primo. I sekundo, dać się wyciągnąć z własnych sieci. Pan Jezus wyciąga, żeby można było być człowiekiem wolnym w miarę, na miarę możliwości, no bo zawsze ta ograniczoność nasza jest wkomponowana w skutki grzechu pierworodnego, ale trzeba dać się wyciągnąć z toksycznych emocji, z toksycznych relacji, z nałogów takich czy innych, przyzwyczajeń takich czy innych, lęków takich czy innych, sieci komórkowej czy internetowej, czy jakiejkolwiek innej. To jest po prostu pociągnięcie, które wymaga pewnej odpowiedzi na to, żebym był człowiekiem wolnym, niezalęknionym. Wczoraj czytałem In Sinu Jezu, dzielę się tą lekturą z wami. I tam jest taki moment, kiedy Pan Jezus mówi do tego oblata benedyktyńskiego, mówi do niego, mam dla ciebie misję i będziesz to, i tam mówi, co ma to zrobić, ale wiem, że nieprzyjaciel będzie próbował temu przeszkodzić. Będzie się odwoływał do twoich lęków wyimaginowanych, do twoich ograniczeń, do twojej braku, do twoich poczucia niepewności, do twoich grzechów z przeszłości. Będzie robił wszystko, żeby ci przeszkodzić w tym, żebyś przyszedł do mnie, ze mną był i zrobił to, co chce, żebyś zrobił. I mówi wtedy, bronią na to jest wzywaj mojego imienia. Jezus. Ale nie oh G, oh Jesus, whatever. No to nie o takie G chodzi, tylko po prostu Jezus to jest słowo, na dźwięk którego zginają się moce niebieskie i podziemne i ziemskie. To jest moc, która mówi, Jeszua znaczy Bóg zbawia. Kiedy ja wzywam imienia Jezus, kiedy jest modlitwa Jezusowa, tak zwana modlitwa serca, ona jest praktykowana w prawosławiu, ale również już i u nas, kiedy się mówi Jezu, Synu Dawida, ulituj się nade mną. To się modli się na oddechu, ale tego nie będę dzisiaj z wami ćwiczył, nie będę przerabiał tego, bo chcę zupełnie troszeczkę inną rzecz zrobić. Mianowicie, ale to są pewnego rodzaju, pewne, powiedziałbym, momenty, w których Pan Jezus próbuje wyciągnąć z różnych uwikłań, w których my jesteśmy, tak żebyśmy byli ludźmi wolnymi z Nim i wtedy mogli robić to, czego On od nas oczekuje. I ponieważ jest dzisiaj niedziela Słowa Bożego, chciałbym się podzielić z wami, wczoraj to konsultowałem z moimi przyjaciółmi, czy ja mam o tym powiedzieć. No ale powiedzieli, żeby powiedzieć. Ale powiedziałem, ale jak mam powiedzieć, mam w trzeciej osobie, że tam jakiś Iksiński Andrzej, czy tam jakiś Zygmunt, coś tamtego. Nie, powiedz, że to ty. Okej, no dobra, <laughs> niech będzie. Sytuacja była taka. Chodzi mi o Chodzi mi o ten pewien rodzaj właśnie tego pozwalania wyciągnięcia się z sieci, które są różne. Każdy z nas ma różne ograniczenia i uwarunkowania i te wiecie, no, podatki, długi, kredyty frankowe i cała masa różnych innych rzeczy i wynikających z tego lęków, obaw i wszystkiego, czego można by się oczekiwać. A pamiętajcie, że Pan Bóg jest nad wszystkim. Nie? <laughs> I tylko, że ten cały problem polega na tym, żeby o tym pamiętać i mieć tego świadomość, ale jak jest świadomość, jak człowiek funkcjonuje w wirze świata, to zapomina o tym. No i chcę wam podsunąć taką jedną rzecz, którą ostatnio sobie przypomniałem za sprawą jednej mojej takiej bliskiej osoby świeckiej. Ona rozmawiamy i ona mi się dzieli się ze mną doświadczeniem swoim duchowym, które wypływa ze Słowa Bożego. Tam wysłuchała taki wywiad ojca Wąsa, ale nie będę w to wchodził. I mówi, <clears throat> że praktykuje taką rzecz, że wieczorem, jak już mówi, jak ona to jest osoba mi bliska, jest to kobieta, ale nie moja jakaś tam partnerka czy coś, żeby było jasne, nie prowadzę życia podwójnego. I mówi do mnie, słuchaj, jak już mam ząbki umyte, już wszystko mam, wszystko jest tam, jestem ogarnięta z tematem, wtedy biorę Pismo Święte, otwieram księgę, która mi się otworzy i idę z tej księgi, regularnie idę strona po stronie wieczorem, tuż przed snem. Jedną stronę. Rozumiem czy nie rozumiem, jadę z tekstem. Okej. Rano się budzę zawsze z jakąś treścią, z jakąś myślą, że jakimś coś się tego to mi pulsuje, bo to jest dynamika Słowa Bożego, która jest w nim ukryta. I kiedy to jest zasiane w duszy, to w nocy to rośnie tak jak ziarno. No i tak siedzę, tam tę herbatę wypiłem, pogadaliśmy. I on mówi, zobacz, spróbuj. Ja mówię, ja tę technikę znam, bo ja to przerabiałem, bo wiem, że seminarium, jak żeśmy robili medytację, do medytacji trzeba było przygotować Ewangelię z dnia następnego, przeczytać ją, pójść z tym spać. To ja to znam, mówię. Ale ja mam trochę inny klucz tej medytacji porannej, więc to jeszcze mam... No i tak, i wracam, wracam i myślę sobie, a może bym spróbował, zobaczę, no, co mi szkodzi, nie? Przyjeżdżam do siebie, było późno, było już tak dobrze po północy, bo byłem w swoich rodzinnych stronach i było po północy i tak już jestem zmęczony, już tak jestem przytegowany, ale mówię, tak jeszcze byłem na miarę taki świeży, więc mówię, a może tak spróbuję. No i otwieram ten, tak mówię, otwórz sobie Pismo Święte, no i tę księgę, która ci się otworzy, zacznij od początku i czytaj po stronie, nie? No więc tak, usiadłem, wziąłem Pismo Święte, takie duże, wziąłem tego tam spod paznokcia, nie? <laughs> Ze środka i myślę sobie, ach, żeby mi się tylko nie otworzyły takie, mam takie dwie księgi, które są po prostu nudne jak flaki z olejem.
Przepraszam za określenie, bo obiecałem pewnemu panu, że nie będę używał określeń kolokwialnych. Otwieram, patrzę. Cholera. Jedna z nich. I oczywiście co mówię? No nie, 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 tego nie będzie. Przerzuciłem na następną. Psalmy. No mówię, no nie, no psalmy to przerabiam, przecież normalnie codziennie odmawiam brewiarz, te psalmy jadę. Nie, to już mówię tak. Po pierwsze, dobrze zrobiłem, że przerzuciłem dalej? Nie, oczywiście, że nie. Ale oczywiście przerób tego, mówię, to jeszcze poszedłem za ciosem, mówię, przerzuciłem następną, Izajasz mi się otworzył. Nie no, Izajasza czytałem, no teraz jako to na rekolekcjach byłem, teraz przerabiałem swoje prywatne rekolekcje indywidualne, całego Deutero Izajasza czytałem cały czas. Mówię, nie no, kurczę, czuję, że po prostu muszę wrócić do tej, <clears throat> nie będę jej nazywał, żeby was nie zniechęcać. Dobra, no niech tak będzie. Otwieram ją i cytom, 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 cytom. Jak cytom, cytom, patrzę, mówię, kurczę, czytam w ogóle rzeczy, których... Wiesz, ja przy tym Pismo Święte powinienem w ogóle w cały świat, nie? Ale czytam w ogóle, odkrywam rzeczy, które nie wiem, umknęły mi, co się stało. Przeczytałem, nie będę wchodził, bo nie chcę chodzić w szczegóły, bo to nie o to chodzi. No to przeczytałem, tam kilka rzeczy takich było. Poszedłem spać, ząbki umyte, poszedłem. Jeszcze się tam pomodliłem do Ducha Świętego, do Anioła Stróża i tak dalej, bo tam się tak robię takie te cuda. Tak wieczorem, jak już leżę, to już tak do Anioła Stróża, mojego i tych, których spotkam następnego dnia, do Ducha Świętego i jeszcze tam kilka innych. I już wtedy. No ale już jadę z tym przeczytanym tekstem. Tak? Rano się budzę, ja jeszcze taki, a była sobota, więc nie musiałem wstawać. Przepraszam za takie wejścia prywatne, ale one są dość istotne. Rano się budzę, leżę. Leżę, jeszcze jestem niepritomny, taki wiecie, taki na pół tego. Jakby mnie kto zapytał, jak się nazywam, nie wiem. Ale w tej półświadomości nagle słyszę w środku, nie <laughs> mogę powiedzieć co, ale to było coś, co wynikało z tej lektury te paręnaście godzin wcześniej, czy parę godzin wcześniej, które rzucały światło na pewną sprawę, z którą się zmagam. I, no już wejdę bardzo głęboko, leżę w tym. I proszę też mówić, że leżę, nie tam, że od razu leżę na gwoździach, że klęczę czy coś, bo to Pan Bóg jest, w nim przechadzamy się, jesteśmy, żyjemy i jesteśmy. Więc leżę tak półprzytomny i czuję w środku po prostu, jak mnie rozsadza mnie taka esencjonalna obecność.
Treść jest to coś tak słodkiego, jest to coś tak, tak kojącego, tak wypełniającego, że nie chcę tego utracić. Więc leżę w tym łóżku, nie ze lenistwa, tylko z tego, że tak mnie uchwyciłem ten moment tego kairos i to jest coś takiego, że mówię, kurczę, no. No ale w końcu się zmogłem, no wstałem, ogarnąłem się z tematami i tam moje sprawy, i ucznia tam i medytacja. Ta medytacja taką, którą normalnie robię. Siadam do tej medytacji, półgodzinnej, siadam, treść mam inną, a tu cały czas mi wraca ta księga, której nie chciałem czytać, bo nudna i w ogóle beznadziejna. I myślałem sobie, że może nawet ona jest w ogóle nie wiem, co, nie będę mówił, co myślałem. Dlaczego o tym mówię? Ryzykuję oczywiście bardzo, no bo mówię o rzeczach no, takich swoiście prywatnie intymnych, więc proszę to uszanować, dobrze? I też no, jak nie robić z tego jakiegoś tam no, przedmiotu, jakiś, nie wiem, no wasza sprawa, to jest wasza kwestia waszej delikatności. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że chcę, odkrywając tę kartę, chcę was do tego zachęcić, tak jak zachęciła mnie ta osoba świecka do tego i się przekonałem, dałem się pociągnąć. Dlatego, że mnie się wydaje, że jak już robię tak normalnie takim automatem rzeczy, które powinienem robić, to już robię wszystko. No nie, okazuje się, że nie, bo jest jeszcze inna droga, inny sposób na to, żeby usłyszeć i doświadczyć Jego obecności, która jest ukryta w Piśmie Świętym. I chcę was do tego zachęcić, żebyście spróbowali zrobić to, co ja zrobiłem. Mianowicie, otworzyć sobie księgę. Rozumiesz czy nie rozumiesz? Nie o to chodzi. Otworzyć, przeczytać jedną stronę tuż przed spaniem, żeby się nie rozpraszać żadnymi innymi sprawami, treściami i problemami. Przeczytać i pójść z tym spać. I czekać. I pozwolić się wyciągnąć z sieci. Bo o to mi chodzi. Żebyście się pozwolili, bo sam człowiek się nie wyplącze. Jest za słaby, a przeciwnik jest zbyt cwany. I on nakłada na nas te różne uwarunkowania, których my się szarpiemy, my się po prostu w tym męczymy i w różny sposób próbujemy sobie to rozerwać, ale tu trzeba mocniejszego przeciwnika. To trzeba mocniejszego wspomożyciela. I tym mocniejszym wspomożycielem jest Pan Jezus, jeśli jest naprawdę z Nim relacja osobowa. Ja wierzę w Jego moc i to Jeszua, czyli Bóg zbawia, jest dla mnie ważny i ja wzywam tego imienia w sposób godny i z wiarą i zaufaniem. Proszę być spokojnym, Pan Jezus sobie poradzi. Tylko tu chodzi o pewną rodzaj postawy wewnętrznej.
I dlatego pozwoliłem sobie, zachęcony tymi <laughs> moimi przyjaciółmi, żeby powiedzieć o tym w sposób bardziej prywatny, dlatego że oni mi powiedzieli, że jak powiem to w taki sposób, to społeczeństwo podobno jest przekonane, że ksiądz też się zmaga i są bardziej przekonani, że to nie jest jakaś wyczytana historia, tylko że to jest coś, co warto jest podjęcia, dlatego że to ma w sobie, niesie sobie treść, jest prawdziwe i autentyczne. Więc zrobiłem to, zaryzykowałem, co z tym zrobicie, to już jest wasza sprawa. Oddaję was Duchowi Świętemu i niech z wami robi, co chce. Tak, poprosiliśmy go w tej wcześniejszej aklamacji, żeby wezwaliśmy go i każdy oczywiście w swojej wolności może zrobić, co mu się żywnie podoba. A ja chciałbym, żebyśmy my wszyscy, łącznie ze mną, byli ludźmi wolnymi, wolnymi od lęków, od uwarunkowań takich, tych sieci różnych, które na nas są zakładane albo sami sobie zakładamy, po to, żeby On mógł nas uwalniać, co chce, żebyśmy byli wolnymi ludźmi odpowiadającymi na Jego wezwanie, tak jak zrobili to ci bohaterowie dzisiejszej Ewangelii. Amen.